Witajcie kochani. Bohaterem dzisiejszego filmiku będzie, tak, jarmuż. Opowiem Wam, jakie bogactwo witamin kryje w sobie to niezwykłe warzywo. Zobaczycie, jak łatwo i naprawdę szybko można z niego przygotować nie tylko zdrowy, ale jednocześnie pyszny sok. A także, jeśli tylko zechcemy, jarmuż urośnie nam nawet w trawniku. Mam nadzieję, że po tym filmiku zaprosicie na stałego do swojej kuchni. Jeśli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną do końca. W takim razie zaczynamy. O zdrowotnych właściwościach jarmużu można opowiadać i opowiadać. Uważam, że to jedno z warzyw, które naprawdę zasługuje na dobrą promocję. Jest on nazywany produktem leczniczym i wiedzieli o tym już starożytni Grecy i Rzymianie. No i należy do grupy superfoods, czyli tak zwanej superżywności, a to za sprawą zawartych w nim witamin, mikro i makroelementów czy składników odżywczych. Przyjrzyjmy się zatem dokładniej, co jarmuż w sobie cennego zawiera. Zacznijmy od witamin. Jarmuż zawiera w sobie witaminę C, biorącą na przykład udział w procesach zachowania odporności, wpływającą na produkcję kolagenu. Jest też ona silnym antyoksydantem, czyli przeciwutleniaczem. Inną witaminą, która w nim występuje, jest witamina E, zwana witaminą młodości, wpływająca na stan skóry, naczyń krwionośnych, a także i ta witamina ma silne działanie antyoksydacyjne, czyli w skrócie naprawia te szkody w organizmie, które wywołały wolne rodniki. W jarmużu witaminy E jest więcej niż w innych warzywach. Kolejna witamina występująca w tym warzywie to witamina A, a dokładniej yy, prowitamina A, działająca przeciwzapalnie, korzystnie wpływająca na procesy widzenia, ale też i na skórę. Inną witaminą, którą w tym warzywie możemy znaleźć, jest witamina K, tak ważna w zachowaniu odpowiedniej krzepliwości. W jarmużu możemy również znaleźć prawie wszystkie witaminy z grupy B, czyli B jeden, B dwa, B trzy, B pięć, B sześć, a także witaminę B dziewięć, którą ogólnie wszyscy znają pod postacią kwasu foliowego, który jest syntetycznym odpowiednikiem właśnie witaminy B, tak ważnej zresztą dla prawidłowego rozwoju układu nerwowego płodu. Jarmuż zawiera w sobie ponadto potas, niezbędny między innymi dla prawidłowej pracy serca, mięśni, wpływający na regulację ciśnienia tętniczego. Znajdujemy w nim też magnez, bez którego tak naprawdę żaden organizm żywy nie przeżyje. Wapń, budulec kości i zębów, aktywator wielu enzymów. Jarmuż znajduje się na czele warzyw, które zawierają w sobie ten pierwiastek. Ze względu na wysoką jego zawartość wyprzedza go jedynie pokrzywa. Poza tym przyswajalność tego wapnia jest bardzo wysoka.
Tutaj mam jarmuż zielony. Jak zielony, to chlorofil. Zawartość chlorofilu właśnie w jarmużu przewyższa jego zawartością nawet ten zawarty w pokrzywie czy brokułach. Pamiętajmy, że chlorofil oczyszcza organizm z metali ciężkich, przeciwdziała demencji, chroni przed cukrzycą, działa przeciwzapalnie, a także zmniejsza ryzyko powstawania raka jelita. Do niedawna istniało przekonanie, że warzywem, które najlepiej chroni przed rakiem, są brokuły. Jedne z ostatnich badań dowodzą, że to właśnie jarmuż, a dokładniej niektóre z jego odmian, zawierają około dziesięć razy więcej substancji antynowotworowych. No i to, co myślę jest istotne dla osób liczących kalorie, to fakt, że jarmuż w ogóle nie zawiera tłuszczu oraz to, że mogą go spożywać także osoby wrażliwe na gluten lub z rozpoznaną chorobą celiakię, bowiem to warzywo pozbawione jest również glutenu. Jarmuż, to co ważne, charakteryzuje się również niskim indeksem i ładunkiem glikemicznym. Oznacza to, że jego spożywanie nie powoduje gwałtownego wzrostu poziomu glukozy we krwi. Pozwala to stosować go w diecie osób chorych na cukrzycę, jak i cierpiących na insulinoodporność. Wystarczy jednak już tej teorii. Czas na sok.
Będziemy teraz przygotowywali sobie sok właśnie z wykorzystaniem jarmużu. Ja użyję trzech liści jarmużu, bo jak sami widzicie, moje są jeszcze młode. Dwóch zielonych i jednego fioletowego, tak dla urozmaicenia. Trzy marchewki i dwa jabłka. Marchewkę, jak i jabłka musimy sobie przed wyciskaniem oczywiście drobno pokroić, tak aby bez problemu mieściły się nam w wyciskarce. Gdy wszystko już mamy przygotowane, możemy zaczynać. I gotowe! Samo zdrowie, bogactwo witamin, to wszystko jest tu, w jednej szklance.
Znajdujemy się właśnie w moim ogrodzie, a dokładnie w jego części, w której uprawiam jarmuż właśnie w trawniku. I za chwilkę troszeczkę Wam o tym opowiem.
W tym miejscu jarmuż rośnie pierwszy rok. Zanim zostały tu posadzone sadzonki, była tu jedynie trawa. Zresztą nadal jest, bo przede wszystkim rosną tutaj różne krzewy owocowe. Gleba, jak sami widzicie, nie jest w tym miejscu szczególnie zasobna. Przygotowanie podłoża polegało jedynie na skoszeniu trawy, wykopaniu dołków i włożeniu na ich dno kompostu. Ogólnie jarmuż sadzi się w pierwszym lub drugim roku po oborniku, ale ja tego nie robiłam, bo chcę Wam pokazać, że nawet przy minimalnym nakładzie pracy i też środków finansowych można te warzywo uprawić. I jak widzicie, całkiem nieźle sobie radzi. Jarmuż w tym miejscu rośnie akurat w agrotkaninie, żeby trawa, która wokół sadzonek rosła, została wygłuszona. Powolny rozkład trawy dodatkowo odżywia sadzonki i jednocześnie nie ma potrzeby pielenia. Zobaczcie, jak się już rozkłada. Za rok planuję zrezygnować z agrotkaniny i to miejsce ściółkować jedynie skoszoną trawą. Jedynym zabiegiem pielęgnacyjnym, jaki stosuję, jest podlewanie co pewien czas roślinek gnojówką z pokrzywy. Jak widzicie, to warzywo ma naprawdę małe wymagania, zarówno klimatyczne, jak i glebowe. Jedyne, o czym należy pamiętać, to to, że jarmuż najlepiej rośnie jednak na stanowiskach słonecznych. Najbardziej korzystne dla niego P H gleby natomiast to sześć i pół siedem. Choć u mnie z tym P H gleby nie do końca jest tak, jak jest to zalecane i jak widzicie sami, doskonale sobie radzi. Jeśli zdecydujecie się uprawiać jarmuż w trawniku czy też w innym miejscu, starajcie się jednak unikać stanowisk podmokłych. On ma naprawdę głęboki i dobrze rozbudowany system korzeniowy, więc dobrze zniesie nawet chwilowe braki wody. Uprawa jarmużu to czysta przyjemność.
Jarmuż można przygotowywać na wiele sposobów. Najwięcej właściwości będzie miał oczywiście w postaci surowej. Możemy przygotować z niego sałatki, surówki, czy też tak jak ja, sok. Jednak e, jeśli mamy ochotę, możemy go ugotować czy też e, usmażyć. Pamiętajcie jednak, że im dłużej będziemy poddawali go obróbce termicznej i użyjemy wyższej temperatury, tym więcej utraci on swoich właściwości. Nie wiem, czy wiecie, że jarmuż można też kisić, tak samo jak ogórki czy kapustę. Będzie wtedy naprawdę prawdziwą skarbnicą witaminy C. Jarmuż należy niestety do tej grupy warzyw, których nie da się długo przechowywać, dlatego możemy go mrozić. Dobrze jest go wtedy zblanszować tak około dwóch minut, dobrze osuszyć i jest gotowy do zamrożenia.
Sami widzicie, że to bardzo wszechstronne warzywo, którym możemy się cieszyć przez cały rok. Ja już powoli będę się z Wami żegnała. Teraz pora na porcję witamin. Smacznego! Jeśli podobał Wam się ten filmik, to dajcie łapkę w górę i zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału Zdrowo i Duchowo. Ja już dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!